Dzień dobry Państwu. Witam na pomeczowej konferencji prasowej trenerów, gości pana Krzysztofa Kapuścińskiego, trenera gospodarzy, drugiego trenera, tak?
Tak jest.
Pana Kapuścińskiego, przepraszam.
Bernarda.
I tradycyjnie bardzo proszę najpierw trener gości, czyli pan Krzysztof Kapuściński, ocena wydarzeń na boisku w dniu dzisiejszym.
trzy tysiące kilometrów, które przejechaliśmy w, w tydzień, bo to jest trzeci nasz wyjazd w przeciągu siedmiu dni. Myślałem, że drużyna gorzej zareaguje i jadąc tu pewnie remis bym wziął w ciemno. Jednak z przebiegu meczu zarówno ja, jak i zawodnicy czujemy niedosyt, bo pierwsze dwadzieścia pięć minut należało do nas. Stwarzamy sytuację, gdzie Łukasz Kosakiewicz minął już bramkarza i gdzieś ta no- piłka została mu pod nogą, została pusta bramka. Później po dwudziestu pięciu minutach trochę do głosu yy, doszli zawodnicy ze Znicza i, i ta gra toczyła się w środku. W drugiej połowie yy, bramka wisiała w powietrzu zarówno w jedną, jak i w drugą stronę, no ale to my mieliśmy tych klarownych sytuacji troszeczkę więcej i mówię, lekki niedosyt po tym meczu jest, aczkolwiek też trzeba powiedzieć, że każdy punkt wyjeżdżony, wywalczony na wyjeździe to musi cieszyć.
Dziękuję bardzo, bardzo proszę, trener Bernard Kapuściński.
Dzień dobry Państwu. No, podobnie jak zespół gości, też mieliśmy ostatnio dużo wyjazdów, natomiast no, może nie tyle kilometrów zrobiliśmy co Błękitni, ale również mam wrażenie, że chyba odczuwamy skutki tych wszystkich naszych wyjazdów plus mecz pucharowy, który na ciężkim terenie w Rzeszowie się odbywał i chyba to było dzisiaj widać. Zawodnicy Znicza, nasi zawodnicy no, nie wyglądali tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Brakowało takiego elementu przyspieszenia, gra była bardzo statyczna, mało ruchu gry bez piłki w wykonaniu zawodników ofensywnych. No i niestety no nie, nie byliśmy w stanie zaskoczyć Błękitnych. No i do tego chyba było to widać. Zdecydowanie zespół Błękitnych przewyższał tutaj fizycznością nad nami. No i z tego powodu też właśnie nie byliśmy w stanie jakby w bezpośrednim kontakcie z przeciwnikiem wygrać, wygrać przewagę, stworzyć sobie przewagę i stworzyć sobie jakieś klarowne sytuacje. Rzeczywiście mogliśmy po pierwszych dwudziestu minutach Przegrywać ten mecz. Natomiast y, troszkę zaczęło to funkcjonować w dalszej części pierwszej połowy. Natomiast w drugiej połowie podjęliśmy decyzję, że wpuszczamy zawodników ofensywnych, troszkę się narażaliśmy tym samym na kontry, no i rzeczywiście zdecydowanie więcej sytuacji korzystnych miał zespół Błękitnych. Natomiast mecz zakończył się remisem i chyba też ten remis nie zadowala ani nas, ani, ani e, przeciwnika.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenerów? Jeżeli nie ma, dziękuję trenerom, dziękuję Państwu.
Dziękuję.